Dziś pierwszego marca i ostatnią decyzją Rady Miasta pierwszy dzień bez Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich, także bez działu wykonawstwa, który w praktyce łatał dziury na tarnowskich drogach, a którego też już nie ma. Funkcję działu wykonawstwa przejął Zakład Składowania Odpadów Komunalnych, ale już bez pracowników. O tym, co dalej z załogą, rozmawiamy z byłym pracownikiem działu wykonawstwa Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich, Robertem Bodaszewskim. Panie Robercie, dzisiaj ostatni dzień funkcjonowania T Z D M-u. Co z wami później z załogą?
Szanowna Pani, na dzień dzisiejszy nie wiemy nic. Tak jak my nie wiedzieli od dziewiętnastego grudnia, po ostatniej rozmowie z panem dyrektor, yy, prezydentem Ścigałą, yy, dowiedzieliśmy się, że po prostu w jakiś sposób może baza T Z D M u zostać na Kąpielowej. Później uchwała wchodzi, yy, później zostają niby te miejsca, że pan dyrektor Ogrodnik nas przejmuje i tak dalej, te osoby przekwalifikują. Przychodzi luty, propozycje ze strony y, miasta jakby zakończyły się. Y, siódmego ósmego jest wypowiedź y, na bazie pana dyrektora y, Kułagi i pana dyrektora Ogrodnika, że na trzy miesiące możemy być przyjęci na okres próbny. Kończy się ta inwestycja, no bo musimy od-, wziąć odprawy. No, nikt nie ma gwarancji, nikt nie ma po prostu jakiejśkolwiek możliwości dalszego życia. No to wybieramy tą dobrowolne odejście. Jeżeli dojdzie jeszcze do jakiejś rozmowy, bo my pracować chcemy, czy to będzie trzydzieści czy dwadzieścia pięć osób, ile sobie pan Ogrodnik zażyczy, te osoby będą chciały pracować, mają uprawnienia. To nie jest prawdą w tej chwili, pan dyrektor Kułaga bezpodstawnie już któryś raz z kolei nie rozmawia z żadnym, ani na temat kwalifikacji, ani coś my zrobili przez tyle lat w Tarnowie. Ani pracę, ani po prostu wykonanie coś było, nie ma. W tej chwili jest tylko szkalowanie, że nie jesteśmy udacznikami i tak dalej, w kwalifikacji nie ma. Tam są ludzie, którzy przerobili po dwadzieścia lat na drodze, w trudnych warunkach i przeszli te etapy, znają troszeczkę się na drodze. Sprzętu nie było, doświadczenia możemy nabrać, nowego dyrektora dostaniemy, na pewno to będzie funkcjonowało inaczej.
Ale pojawiła się taka informacja, że to wy nie chcecie pracować w nowej jednostce.
Yy, opowiem pani szczerze, że siódmego, jeżeli do siódmego nikt z nami nie rozmawiał, no to nie mogliśmy, bo gwarancją było to, że jakąkolwiek musieliśmy dostać gwarancję. Zgodnie z zarządzeniem, z uchwałą, a więc do dwudziestego dziewiątego lutego funkcjonujemy jako Tarnowski Zarząd. Natomiast od pierwszego marca przechodziliśmy na Urząd Miasta, a później do zakładu składowania. Natomiast takiej gwarancji nie mamy. A więc była nam przedstawiona przez pana Ogrodnika tylko trzymiesięczne Jutro były przedstawicielki z Urzędu Pracy, była rozmowa, że możemy to samo zrobić po zwolnieniu, które nastąpi. Tych pieniędzy nie chcieliśmy. Myśmy chcieli ciągłość po prostu według kodeksu pracy. Przechodzimy dwadzieścia pięć ludzi, przechodzimy do pana ogrodnika, chcemy pracować. Nie było nam to zaoferowane. W tej chwili sam pan dyrektor Kułaga, który medialnie te rzeczy, które są opowiadane, nie są prawdziwe. Prosiłem pana prezydenta.
To znaczy, które dokładnie nie są prawdziwe, panie Robercie?
A więc szkalowanie pracowników, brak kwalifikacji, nieudaczniki. I mówimy o rzeczach, które po prostu szkalują nas. I prace, że nie były wykonywane i tak dalej. Nic się nie mówi, cośmy zrobili. A więc to co, przez dwadzieścia lat, dwadzieścia trzy nawet, dział wykonawstwa nie zrobił nic. Wszystko było B. Przecież od pana prezydenta mamy siedemnaście czy osiemnaście osób, dyplomy, które uczestniczyły w powodziach, we wszystkich nagrody podostawaliśmy. Osoby, które mają pokończone kwalifikacje na ciężki sprzęt, wydawane przez instytuty mechanizacji i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie B. Nie umiemy nic zrobić. A więc to jest szkalowanie. Nie było rozmowy. Szanuję pana dyrektora Kułagę. Znam go jako dyrektora, który był jeszcze z moją mamą pracował w Budapeszcie, w Chemobudowie i w Niemczech. Znam go jako młody. Ja mam czterdzieści sześć, on może będzie pięć lat, sześć lat starszy ode mnie. Ja wtedy byłem młodym szkutem, on się wtedy uczył na stażu w Chemobudowie. Też te roboty tam w tej Chemobudowie nie. Mama robiła czterdzieści lat, wiem, że też tam do końca nie były tak. A więc ja wiem o tym. Nie wszystko u nas było dobrze. Sam wiem, jako pracownik osiem lat mam przepracowane, nie było. Ale kto zawinił? Nie mieliśmy nadzoru. Jeżeli się nie ma nadzoru w zakładzie pracy, nie ma dyscypliny. A jak nie ma dyscypliny, rujnuje się wszystko. Po ośmiu latach zrujnowało się to wszystko.
Pan dyrektor Musiał nie sprawował nad, nad wami odpowiedniego nadzoru?
Powiem pani szczerze tak, że wszyscy dyrektorzy przejściowi, którzy od pana Pystka po pana Pertkiewicza, którzy byli okresowo, a więc zanim cokolwiek chcieli działać, no to już nastąpiła zmiana. Pan y, Pyzdek bardzo y, dużo w tym okresie, w którym ja przyszedłem, bardzo dużo włożył dla Tarnowa, dobrą funkcję, a więc zaczął sprzęt, jakieś te audyty szukali. Wyszła afera z rondem. Poleciał nam pan dyrektor Pyzdek. Przyszedł pan dyrektor Pertkiewicz. Zaraz jakieś afery znowu z drugim, yy, koło Dąbrowskiego. Tu poleciał dyrektor, przyszedł yy, pan Musiał. Pan Musiał był wcześniej u nas. Zanim się rozglądał, zanim to wszystko. Nie mieliśmy przede wszystkim kierownika na bazie. To było najgorsze. Nie mieliśmy zaplecza, a więc kosztorysanta takiego i tak dalej. Czy to wszystko szło, ci mistrzowie po prostu nie dawali sobie radę. No i wkradła się niestety polityka. To było głównym motywem, widzę, że zniszczenia nas. Naprawdę te trzydzieści ludzi, jutro wychodzimy I na miasto łatamy te dziury. Nie trzeba drożej. Nie trzeba naprawdę drożej. To, cośmy robili, jesteśmy w stanie zrobić. Po tych samych pieniądzach i nie będzie żadnego problemu.
A proszę mi powiedzieć, ten wątek polityczny, mówi pan, że wkradła się polityka, co dokładnie?
Nawet jeżeli by były punkty, które by były wprowadzone na sesji dziewiętnastego stycznia, bo była taka możliwość, yy, koalicja i tak dalej, o nim chodziło bardziej o odwołanie pana dyrektora yy, Musiała. Nawet nie yy, w tej chwili o odwołaniu działu wykonawstwa i tak dalej, i tak dalej. Może restrukturyzacja, może zmiana i tak dalej, i tak dalej. No ale to wszystko można było wpisać jeszcze. Wszystko można było w tej uchwale wpisać. To jest święty dokument. Wydany przez radnych, podpisany przez pana prezydenta. Myślę, nie było konsultacji tutaj. Było tylko cztero- czy pięciominutowe zwołanie dyscypliny partyjnej, no i mamy wyrwaną szczękę teraz.
Czyli dlaczego dokładnie was zlikwidowali? Waszym zdaniem?
Na dzień dzisiejszy. Ja myślę, że tak jak twierdzą w tej chwili radni, oni nie myśleli po prostu, że ta likwidacja działu wykonawstwa nastąpi. Bo nie było planu właśnie, ja nie wiem, czy pan Kułaga po prostu nie naświetlił, jak to będzie wyglądało, co oni nam zaoferują. Tylko po prostu to zostawili nas na lodzie, bez kierownictwa. Ani pan dyrektor Musiał też już jako odchodzący, no bo też nam nic nie mógł zaoferować. Pan Ogrodnik jest w tej chwili pomiędzy kowadłem a młotem, bo on jest dyrektorem, który nas przejmuje, ale on dopiero nas miał przejąć od pierwszego marca, a do dwudziestego dziewiątego co my mieli robić? Nikt nam nic nie powiedział. Chcieliśmy te pieniądze po prostu jeszcze raz, żeby nas nikt nie oszukał. W dziewięćdziesiątym siódmym roku ich oszukali, w dwa tysiące trzecim oddaliśmy po trzysta czterysta złotych, bo też była restrukturyzacja gospodarstwa pomocniczego na y, Tarnowski Zarząd i tak dalej. Oszukali nas. Także ludzie po prostu byli wystraszeni. To jest trzydzieści pięć ludzi fizycznych, którzy przepracowali więcej niż piętnaście lat w tarnowskim zarządzie.
E, jutro pierwszego marca, czy ktoś z waszej załogi e, zgłosi się jutro do zakładu e, składowania odpadów komunalnych?
Jeżeli uda mi się na dzień dzisiejszy, ja rozumiem w tej chwili pana dyrektora y, Ogrodnika, który może zawiza tutaj w tej chwili na tym pożegnaniu naszym, jeżeli będzie taka rozmowa, na pewno się stawimy. Jesteśmy chętni w otwartych karty, w otwartych warunkach. Nikt w tej chwili nie chce, może nie oddanie pieniędzy, tylko kwestia pracy, rzetelnej pracy. Po prostu potrzebujemy prawdziwego. Wierzymy akurat pana Ogrodnika. Jestem po rozmowach kilka razy z panem dyrektorem Ogrodnikiem, byliśmy z całą delegacją na cmentarnej. Jesteśmy w stanie dużo zrobić. Pomożemy mu, bo znamy się na tych rzeczach. Nie mieliśmy dyrektora. To nie w tej chwili, że miesiąc czy półtora miesiąca nie robimy nic. Bo ludzie po prostu, depresja, która spowodowała to wszystko, jesteśmy wykończeni.
Jutro, pierwszego marca, jeżeli postaramy się zrobić delegację, zrobić tych ludzi, oferta, która wypłynie jeszcze od pana dyrektora, kogo będzie widział, jak będzie to wyglądało, jesteśmy chętni podjąć jakąkolwiek pracę. Nie ma żadnego problemu.
Panie Robercie, mówił pan, że dyrektor Ogrodnik, czyli dyrektor Zakładu Składowania Odpadów Komunalnych, jest między młotem a kowadłem. Kto jest młotem, a kto kowadłem?
Proszę mi powiedzieć w ten sposób, że ja w tej chwili biorę pod uwagę jako dyrektora składowania, że jest dyrektorem komórki, która miała nas przejąć. Natomiast rozmowy, które w tej chwili pan dyrektor Kułaga, a więc ta cała śmietanka, nigdzie w wypowiedzi pana dyrektora y, Ogrodnika nie widziałem, on nas chciał przyjąć i chce nas przyjąć. Nadal rozmowy były prowadzone, nawet jakieś kuluarowe też były. W tej chwili zostaliśmy, nie mieliśmy żadnej oferty od dyrektora centrum, który i tak zarządza skła- zakładem składowania i odpadów. Także to jest to kowadło, co on może zaproponować, to jest to samo, co by przyjął w dniu jutrzejszym kilka osób na warunkach, które może w swoim statucie, w swoich zarządzeniach i tak dalej. Ale to nie jest gwarancja. On nie mógł nam dać gwarancji. Trzymiesięczny okres próbny, tyle może pan dyrektor Ogrodnik. To możemy jutro mieć.
Czyli rozumiem, że o wszystkim decyduje tutaj dyrektor Jacek Kułaga.
Pan dyrektor. I tak, to jest, to jest, widzę, że tak, że pomimo to, że te rozmowy, które się zakończyły yy, bardzo dobrze z panem prezydentem Ścigałą dziewiętnastego grudnia, później na sesji nawet to, co się wydarzyło, była nawet te kilkanaście osób z gwarancji jakby. Uchwała nam dawała tą gwarancję, chcieliśmy, no ale nie było. Kto na jakich zasadach przejdzie te czternaście, czy piętnaście, czy dwadzieścia osób. Nie wiedzieliśmy. Były listy sporządzane za dyrektorów, yy, czy pana Musiała, czy... One nie były respektowane i nie były po prostu brane pod uwagę. Natomiast nikt nam nie dał. A więc pan dyrektor Kułaga, z całym szacunkiem, jeżeli on by mógł mi na dzień dzisiejszy powiedzieć, yy, czy nam zespołowi, nie chcę z ogółem załogi rozmawiać, pojedynczo rozmawiał, byliśmy trzy osoby tylko się, które wypowiedziały. Rozmawiałem, on gwarancji nie jest w stanie dać. Po pierwszego marca, jeżeli będziemy na bezrobociu, możemy te same warunki rozmawiać z panem dyrektorem Ogrodnikiem. Jeżeli nas zechce przyjąć, jesteśmy chętni my też.